Siema widzowie, to ja, KRukba. Dzisiaj będziemy sobie grać w Minecrafta po raz kolejny, tylko nie będzie to na naszym świecie, tylko będzie to budowanie escape roomów z moim kolegą.
Ciepły pięć dziewięć sześć.
Właśnie powiedział swój nick na YouTubie, zasubujcie go, ale oczywiście mnie też. A więc tak jak powiedziałem, zostawcie lajka i suba, no i zaczynajmy.
Dobra, już wzią- jestem na świecie, wziąłem sobie już, jak to, blok, no i będę budować. Dobra, już trochę to zbudowałem, no i za chwilę kończę, co nie, ale jeszcze muszę dodać dodatki do środka. To nie będzie takie takie krótkie, więc no, no to dodaję i no i za chwilę się widzimy, jeszcze nie skończoną, tylko no, prawie dokończoną, dobra. Dobra, tutaj będę pisa- pisać właśnie teraz zasady. No ciekawe, co ten KRukba buduje w ogóle.
Dobra widzowie, a więc ja już tutaj buduję dla ciepłego coś. I czemu mam takiego skina? Zmienił mi skina, zrobił mi pranka pewnie. Albo nie wiem, coś się popsuło. Dobra. To budujemy już dla niego escape rooma. A więc dobra, ja trochę zbuduję i widzimy się wtedy.
Dobra, już mam tutaj dwie, dwie w sumie to jedną zasadę. No to już skończyłem. Dobra, to będę ter- za- poczytam wam zasady, żebyście nie musieli ten, no, czytać sami. Zasady. Nie niszcz bloków. Możesz... Przybliżę się trochę. Możesz niszczyć tylko kilofem rozmarzone cegły. Dobra, to pokażę wam, pokażę wam super skrytkę, patrzcie. Tutaj ona jest, tutaj jest ona. Mega mocna, co nie? No dobra, to już koniec.
Dobra widzowie, już tutaj ogólnie dosyć dużo zbudowałem. Ale widzimy się, jak zbuduję jeszcze więcej. Uwaga, ostatni blok. Dobra, skończone. Teraz wam powiem, jak to zrobić wszystko. Mam nadzieję, że on ogólnie nie słyszy tego z pokoju tamtego. Okej, a więc tutaj trzeba wziąć o to. I będzie trzeba tutaj to o tak zrobić. Podsadzić, wziąć o to. Potem wziąć tutaj, o skrzynki to. I potem otworzyć to tak i tam rozkopać. To jest dosyć easy. Dobra, to mam nadzieję, że już skończył, a więc ja po niego idę. Dobra, ciepły już jest na moim koncie, dobra, dawaj, rozwiązuj.
Dobra, jestem. Zasady. Nie można, ni nie można niszczyć tylko drewno...
Można niszczyć.
A no, można niszczyć tylko drewno różowe, okej.
Czekaj, spójrz, bo to nie koniec, musisz tam podejść.
Nie, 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 nie tu. Wejdź, o, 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 wiesz, masz drugą tabliczkę, to jest jeszcze, to jest ta sama zasada.
Można tylko niszczyć narzędziami. Okej. Dobra. Wiem już, co z tego zrobić. Czemu? A no faktycznie zapomniałem, że zmieniłem ci skina.
Ale ty jesteś, to ty byłeś. Haha.
Chwila, co ja robię?
W się chodzi, zapomniałeś?
No zapomniałem, ale nie o to chodzi. Super power. No nie, nie, nie!
Ciekawe, czy sobie poradzisz.
Dźwignia, okej. Strażak sam. Nie ciężkie było to do zauważenia.
Pewnie pod, ty pewnie podglądałeś, jak ja, <laughs> jak ja to robiłem.
No to na pewno.
No w sumie nie, bo ty raczej budowałeś, bo będę ci wierzył w sumie. Bo jesteś moim kolegą. Kolegom trzeba wierzyć, pamiętajcie. No chyba, że dużo kłamią, no to wiecie, to tak nie za bardzo. <laughs>
No weź. W... Czy ja na serio jestem taki gruby?
Pięknie, rozwiązałeś to. Dobra, to ja już jestem na koncie Ciepłego, bo nie chciałam się dołączać po prostu na jego serwer, bo musiałabym wpisywać I D i te wszystkie. Dobra, wchodzę, co on tu dla mnie przygotował. Dobra, czytamy zasady. Zasady. Nie niszczyć bloków. Możesz niszczyć tylko kilofem rozwalone cegły. Nie wiem, czy tu będę musiał coś rozkopywać, czy co. Udało mi się! Jest! No dobra. Dziękuję widzowie za oglądanie. Zostawcie suba, aby widzieć więcej takich filmów. Elo!